Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak podłączyć swoją Magic Mouse do Maca. Jeśli nie masz innej myszy ani gładzika, możesz przejść do ustawień Bluetooth, żeby połączyć swoją mysz. Zwykle dzieje się tak, gdy masz Maca, Mac Studio lub Mac Mini, które nie mają wbudowanego gładzika, więc nie możesz przejść do ustawień Bluetooth za pomocą gładzika, albo jeśli twój gładzik nie działa na twoim MacBooku. Aby rozwiązać ten problem, potrzebujesz tylko kabla, który połączy twoją mysz z Maciem. Będę używał kabla Lightning do U S B C. To zależy od tego, kiedy twoja mysz została wyprodukowana. Może mieć złącze Lightning lub U S B C, jeśli to model z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku lub nowszy. Podłączę mysz na dole i drugi koniec kabla będzie podłączona Maca. Upewnij się też, że mysz jest włączona tym przełącznikiem i widzisz powiadomienie, że mysz jest bezprzewodowo połączona z tym Maciem, więc możesz po prostu odłączyć kabel. Już jest podłączony, a tutaj pisze, że jest połączony. To oznacza, że twoja mysz jest podłączona. Widzisz, że mogę z niej korzystać. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.